Zauważyłem także po sobie, że młodzi rodzice najchętniej nauczyliby swoje malutkie dzieci wszystkiego. Najlepiej czterech języków obcych, pływania, gry na saksofonie, jazdy konnej, gry w golfa albo w tenisa, byleby tylko piłeczka nie uderzyła je w czapeczkę. I to chyba dobrze, ale czy nie można byłoby zacząć nauki od nauczania świata? Czy Bieszczady, zwłaszcza o tej porze roku, nie są warte podziwu? Widok z Połoniny Caryńskiej, okolice miejscowości Werlas, piece drzewne w Mucznem, czy okolice Polańczyka. To wszystko uczy piękna lepiej niż lekcje rysunku i kompozycji. Świat daleki też jest piękny. W połowie czerwca rząd australijski ogłosił, że powstaje największy na świecie morski rezerwat przyrody, który obejmie m.in. Wielką Rafę Koralową. Łączna powierzchnia tego ściśle chronionego obszaru to 3 miliony kilometrów kwadratowych, a więc 10 razy więcej niż powierzchnia Polski. Czy to nie fajna lekcja troski o przyszłe pokolenia? A czyż nie jest przemyślanym traktatem teologicznym, będącym zarazem wykładem z tajemnicy zbawienia, Świątynia Pokutna Świętej Rodziny, czyli Sagrada Familia w Barcelonie? Choć budowa trwa do dziś i zakończy się, jeśli dobrze pójdzie, w stulecie śmierci Gaudiego, czyli w 2026 roku, to jak mawiał sam Gaudi, mojemu klientowi się nie śpieszy. Zupełnie inna lekcja płynie z oglądania tych fotografii. Wręcz chciałoby się zawołać: nie taki grozny, groźny, jak go malują. Choć prawdziwą lekcję kaukaskiej gościnności można pobrać dopiero na miejscu. Znacznie bliżej po nauki mamy do Pragi. Choć do Czech nie wpływa żadna rzeka, a wszystkie z niej wypływają, to napływają tu masowo turyści. Praga jest szóstym najczęściej odwiedzanym miastem świata. Jest jednak pewna lekcja, przed którą chciałbym na razie ustrzec Antosię, w której bracia Czesi są mistrzami. I to mistrzami świata. Czesi spożywają rocznie 160 litrów piwa na osobę. Jest to o 30 litrów na głowę więcej niż u wicemistrzów Niemców. Po jeszcze inne nauki można jechać w Himalaje, do Argentyny, Kenii, Libanu czy Republiki Środkowoafrykańskiej. Można, jeżeli ktoś chce i go stać. Na szczęście ten i wiele innych tematów omawiają w październikowym numerze reporterzy miesięcznika PoznajŚwiat. Świat jest piękny. PoznajŚwiat, Antosiu.